Hej, hej, witajcie. Tutaj dwóch takich jak my. Ja jestem Filip, jest ze mną.
Daniel?
I lecimy dzisiaj z gierką o nazwie Stumble Guys, nie wiem. Daniel mówił, że to fajna gra. Zobaczymy.
Tak. Pierwszy raz gram, ale na pewno fajna.
<laughs> Tak, zagraliśmy sobie jedną testową. Taka mała ciekawostka, wygrałem. Więc może tutaj będzie trochę szło lepiej niż w Fall Guys. No i co? I lecimy. Widzimy się już na mapce.
O kurczę. No mapa wygląda na trudną.
Ja lubię w ogóle takie mapy takiego typu, gdzie musisz biec pod górę i cię zrzucają przedmioty.
Ale tutaj, Jezu, ile tych...
Super. Ja już jestem poza mapą.
Co ty mówisz?
No, trochę się dałem tutaj porobić, ale... O nie, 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 nie.
Nie, nie.
Oła, dobra. Na szczęście nie wybucha tak mocno, jak się bałem, że wybuchnie.
Nie, to ja mam trochę szczęścia, bo ja tak w i do przodu.
No, więcej szczęścia niż rozumu, nie?
I no tak, wiadomo.
<laughs>
Zawsze się znajdą jacyś hejterzy.
Tak, to daj jeszcze hejta, nie? Ała!
Ty, ja przechodzę to jako pierwszy.
O, widzę cię, no. Faktycznie przyszedłeś jako pierwszy. To ja będę jako...
Dobra, obserwuję cię.
Nie drugi, trzeci też nie.
O,
Może chociaż przejdę, o. Nie, nie przejdę.
co ty robisz?
A tu...
Dlaczego tak brzydko robisz?
Dobra, już przeszedłem. Które będę?
O, dobra.
Szósty. No i fajnie.
No. Ale fajnie, bo jakieś nowe mapy są.
Tak, no jakieś tam mniejsze urozmaicenie.
Bo tam już trochę mi się przejadły te mapy.
A tam mi się wydaje lepsza fizyka. Jakby gry.
Jest, na pewno, tak. Tak. Tu widać, że jest to podróbka.
<laughs> No. Nawet obok...
To zdecydowanie.
Nie, no dobra, panie Mimie. Co pan robi?
No ja też go obserwuję i nie wiem.
Ja sobie go już przełączyłem. O. No i super. Dobra, pierwsza runda. Pierwszy kot za płoty. Wytnę.
Dobra.
Ja wytnę to, co zrobiłeś.
Co wytniesz?
No. No, ja chcę, żebym mówił na głos, co wytnę?
Nie, nie.
<laughs> No.
<laughs>
<laughs> Więc tam wiesz. Nie przesadzaj ty, aby czasem za bardzo.
Ale tak, możecie też dać znać, czy wolicie właśnie Stumble Guysy, czy Fall Guysy. Który format bardziej wam się podoba. No to stwierdziliśmy, że będzie coś nowego, żeby się nie przejadły.
Tak, bo ile można grać przecież w fasolki, nie? To chociaż <laughs> są ludzie jacyś, znaczy postacie jak ludzie.
Tak. A ty w ogóle fajnego rycerza masz.
A, dzięki, dzięki.
A jak ja mogę się takiego dorobić?
Ja musisz... <gasps> Jejku, myślałem, że odpadnę. Musisz grać, musisz być dobry w tą grę.
A, A jak będę dobry, to będę mógł. Ale w ogóle strasznie szybko te mapy lecą.
Ale... Nie, to jest tak intensywna gra, nie? To 30 sekund i kolejna mapa.
Tak, i wyjaśnione, bo tu nie ma kompromisów.
Mhm. Uważaj na brzydkie ryby, które są chyba bombami.
Nie wiem co. Okej.
Jeszcze beczki tutaj są, jakieś rekiny. Tutaj taki młyn jest na tej mapie. Ogólnie w tej grze jest młyn.
No właśnie nie wiem, co tu się dzieje.
To jest tak chaotyczne. No i co? I który z nas wygra?
A, bo my a nie, we trójkę.
Ta, jeszcze tam tego gagatka trzeba ściągnąć.
Jeszcze jeden jest
Ale...
gentleman.
O, ała!
<laughs>
No i mnie rybą trafiło. No, rzucają we mnie tymi rybami. Mi się to nie podoba.
Myślisz, że specjalnie w ciebie?
No. Myślę, że wiedzą, kto tutaj jest najlepszy. I chcą mu jeszcze zmniejszyć szanse.
Mhm.
O, już jesteśmy we dwójkę. <laughs> No i fajnie.
Okej. No to szybki finał.
No, przyjemna gierka taka. Niezbyt trudna.
Tak, takie są najlepsze.
Nawet nie wiem za bardzo, nie wiem. O. Już nas Ej, co to ma być? Widzisz tego rekina na środku?
Trzy! No. No on akurat jest niefajny.
Nawet nie wiem. Dobra, obyś... Ej, odsuń się od tej beczki, odsuń się od tej beczki. Bo ona wybuchnie i ona... O.
O nie!
<laughs>
Chciałem do ciebie przeskoczyć, bo mi jedna kratka została.
O, no bardzo fajnie, fajnie było.
No, no trudno.
No tutaj też nie ma takich fajnych efektów po wygranej, tylko jakieś se kica.
Może trzeba kupić takie.
Może. No to co?
No ale trochę punkcików. No od razu chyba kolejna.
No jazdunia. Ogólnie powiem wam tak, widzowie. Daniel jest naszym researcherem, jeżeli chodzi o gry. Ja mam do niego zaufanie i wierzyłem w to, że <laughs> on wybierze dobrze.
Co ci się w tej grze nie podoba? Fajna gierka.
Nie no, fajne jest, no fakt, no.
Patrz. Biedronki masz.
Tak.
Boisko fajne.
Na pewno za dzieciaka słuchałeś tylko Biedronka nie ma ogonka, nie?
Oła. No.
A słuchałeś te wszystkie takie przeróbki na YouTubie Biedronki?
Nie.
No nie mów. O, fajnie, <laughs> przeszedłem.
Nie wiem, czy chcę.
<laughs> No ci zaraz, zaraz powiem, o co chodzi z tymi przeróbkami. No więc z tymi przeróbkami Biedronki było coś takiego, że na YouTubie pełno tego było. I miałeś taką przeróbkę, że jakiś tam produkt, powiedzmy, nawet papier toaletowy, ale nazywali go śmiesznie, na przykład sraj taśma, nie?
Mhm. No.
I mówili jakieś totalnie abstrakcyjne rzeczy o nim, że na przykład o, bardzo długa rolka.
Musiałbyś to zobaczyć. Sobie obczaj, to się doedukujesz troszeczkę, bo...
Nic mi to kompletnie nie mówi.
No ty się wychowałeś pod kamieniem, co?
Coś czuję... Tak.
<laughs>
Coś czuję, że to... Ty, biegłem na głowie gościa. To jest za proste to.
Nie.
W sensie takim, że...
Nie wiem. Pierwszy, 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 nie. Pierwszy. Tak jest! Potem...
Uuu.
<laughs>
Uuu, nie. Próbowałem tu jakiegoś magika zrobić.
Ten, co tam ślizga.
No.
Nie no, coraz lepiej ci idzie.
Nie, jakoś tego wyczuć. Nie? Wyczuć tego nie mogę.
Skaczesz raz, skaczesz drugi, skaczesz trzeci. No brawo. Ty, bo prawie <laughs> się nie zameldowałeś tutaj.
Aha. To wszystko było obliczone. Tak miało być.
Było, było. No, <laughs> jak szybciutko. Ej, swoją drogą, ja non-stop dostaję jakieś achievementy w tej grze.
Tak, ja to samo.
Nie wiem, jeżeli potrzebujecie bardzo dużo achievementów, to polecam wam tą grę. W przeciągu 20 minut grania w tą grę zarobicie z jakieś 20 achievementów. Oho, 20 achievementów.
No. Jest ich.
Dobra. Ej, a czemu nikt nie idzie tędy?
Ła.
O kurde. Ej, wiesz co?
No.
Chyba zbugowałem mapę.
Jak to zbugowałeś?
Zobaczysz na nagraniu. <laughs> Tylko szkoda, że tego nie wykorzystałem tak jak mogłem, no.
Ty mówisz. Ty oszuście.
Ale serio, bardzo oszukałem. Trochę mi z tym źle. Ale ja wam później zrobię Ja wam później zrobię poradnik z tego, jak będziecie chcieli.
Ten, co se wskoczył na pięść. No nie wiem, on oszukuje.
No.
Co? Aha, dobra.
No był tam jeszcze jeden. Dobra.
No nic.
Go to... Nawet on nie ma nazwy własnej, nie? Jakiś Stumble Gui.
Dobra, nie ma co czekać, zaczynamy kolejną.
Tak, nie wiem, czy ja cię muszę zapraszać, czy nie? Znaczy zaprosiłem przynajmniej, o.
No ale powiem ci, bo na Fall Guysach też tak było, że jak miałem niski poziom, to ta gra była dużo łatwiejsza. No i właśnie tutaj teraz się czuję tak samo. Czyli praktycznie poziomu nie mam i wydaje mi się, że przeciwnicy nie są za trudni.
No, chyba faktycznie coś w tym jest, co mówisz.
Już tu mimo wszystko są jakby jakieś rangi.
Nie wiem. Chciałbym ci powiedzieć, tak, masz rację, ale nie jestem w stanie niestety.
Ej, ta gra jest tak pobugowana, przynajmniej na razie, że szok.
Nie wiem. Ja ostatnio biegłem gościowi po głowie. O nie!
<laughs> Łatwo.
Drugi.
O, no i teraz trzeba patrzeć, jak oni biegną.
No ale oni sobie w sumie z tą kłodą nie radzą.
O. Albo my mamy doświadczenie z tego, jak to się nazywa?
Myślisz?
Tak, z Fall Guysów.
Fall Guysów?
Zresztą to chyba w tą grę nawet można grać na telefonie, więc jakbyście widzowie byli chętni, a może nie macie komputera, więc jak najbardziej można i na telefonie.
To nie ma komputera w tych czasach.
Nie, nie pytaj. Ja w ogóle patrzę sobie na takiego czarnego diabełka? Nie wiem, tak go nazwać mogę? O, właśnie dobiegł.
Ja na policjanta.
<laughs> Ty na policjanta patrzysz?
No, ale on sobie cały czas nie radził z tą kłodą, spadał ciągle.
<laughs>
A few moments later.
Wydaje mi się, że to są achievementy od przejścia mapy.
Tak.
Każda mapa ma swoje i... Ale tu się często zmieniają te mapy i to jest w sumie fajne. Bo tak cały czas grać.
O, ta mapeczka się fajna wydaje.
Myślisz?
Mhm. Patrz to.
O, no to jest
No i ja tylko tą mapę mógłbym grać, nie? Drifty, siewie, paskoki. No nie, nie możesz być przede mną, bez przesady. Lewy czy prawy Twix?
lewy.
Ja prawy. A! Dobrze jest. O nie, ale się nie popisałem, ale dobra.
Nie.
Daliście mi szansę to naprawić. Nie. No, weź.
Jest!
Jest!
Nie! Co zrobił? W ogóle nie!
<laughs>
Zawsze w cieniu.
Tak, ja się w ogóle tak skupiłem, że aż język...
Aż zamilkłeś.
Tak, aż tak zamilkłem, że szok.
No ale drugi raz jestem drugi.
No widzisz. I co, i to do finału teraz, tak o? Czy to już finał? No już finał.
A wiesz, że nie spojrzałem. Finał? Nie, jak finał? Jak 7 osób może przejść.
7 osób może odpaść.
A faktycznie, nie umiem czytać.
No to <laughs> wybaczamy tobie.
Dobra.
W ogóle przez te...
Tylko ja jeszcze nie wiem, jak się rozbija te.
Rzucasz się w nie.
A, okej. Bo widziałem, że oni je jakoś rozbijają, ale...
Tak. Ja przez przypadek w poprzedniej mapce się rozbiłem, więc wiem.
Aha, nie pytaj.
O nie. Odpadam. Koniec rundy. Kto wygrał?
Ja też.
O, jakiś pan w czapeczce.
Nie wiem.
W cylinderku nawet. No trudno. Czasem i tak się zdarza.
No nic. Trzeba będzie zakończyć ten odcinek.
Tak, bawiliśmy się przednio.
<laughs>
Co ukradliśmy, to nasze. <laughs> No i co? Żegnamy was bardzo serdecznie. Zajrzyjcie tam koniecznie do opisu. Zostawcie lajka, suba. To nam pomaga się rozwijać i co? Cześć wszystkim!
Cześć, cześć.